Cześć, dzień dobry, witamy w 12. odcinku naszego podcastu MiastoLogicznie w naszym sztandarowym składzie Szymon Ciupa, Piotr Hołubowicz, ja nazywam się Aleksander Orłowski, a w najbliższych kilku odcinkach chcielibyśmy skoncentrować się na temacie mobilności. Temat z jednej strony bardzo nośny, z drugiej strony jeżeli spojrzymy na to, co dzieje się na naszym lokalnym podwórku, to ten obszar mobilności jest, jeżeli nie najbardziej, to jednym z najbardziej widocznych, jeżeli chodzi o wdrożenie projektów, które mamy. Stąd też to, co dotyczy mobilności, postanowiliśmy podzielić się na kilka odcinków. A w dzisiejszym chcielibyśmy się skoncentrować na tym, jakie wyzwania w obszarze mobilności w nowoczesnym mieście dzisiaj mamy. No to panowie, gdybyśmy mieli spojrzeć tak z lotu ptaka na to, co dzisiaj mamy z perspektywy polskich miast, a to jakie główne wyzwania w obszarze mobilności wskazalibyście? Szymon?
No, na pewno tych wyzwań jest dużo, w ogóle mobilność miejska, ale nie tylko miejska, bo też taka międzymiastowa wymaga sporych transformacji. I myślę, że w ogóle jesteśmy w ciekawych czasach ze względu na to, że bardzo dużo się w tej mobilności zmieniło i się ciągle zmienia. To takie trochę bezprecedensowe, bo mamy od paru lat pojawiające się, czy już istniejące, z którymi się już obiliśmy w miastach hulajnogi, których tak naprawdę chwilę temu nie było, a one są bardzo dużą zmianą tego, jak się po tych miastach poruszamy. Z drugiej strony coraz więcej mówi się w ogóle o wspieraniu transportu publicznego, zmianach w tym transporcie publicznym, które są potrzebne, żebyśmy mogli te miasta odkorkować, bo chyba żyjemy na szczęście już w takim czasie, że wszyscy mamy świadomość, że nieskończone poszerzanie dróg to jest droga donikąd i w żaden sposób nie rozwiązuje to problemu korków. No i mamy oczywiście problem, bardzo dużą grupę problemową związaną z elektryfikacją. Z elektryfikacją zarówno transportu osobowego, jak i transportu zbiorowego, jak i transportu cargo, czyli całej logistyki, która w tych miastach się znajduje i wszystkich rzeczy z tym związanych, no bo przecież elektryczne pojazdy w miastach to nie tylko wymiana floty, a tak naprawdę przede wszystkim zarządzanie tym, czyli gdzie ładować, jak ładować, skąd wziąć energię, czy sieci w ogóle będą na to gotowe, żeby tą całą flotę przyjąć i być w stanie obsłużyć. Więc tutaj myślę, jest bardzo dużo wyzwań. Trochę tak podzieliło mi się to samoistnie na takie grupy problemowe, czyli taka mikromobilność zbiorką i elektryfikacja transportu miejskiego. Nie wiem, czy to dobry podział, czy nie, natomiast myślę, że tak, gdyby chcieć to podzielić, to może jest to niegłupia propozycja, bo rzeczywiście Widać, że trochę też obszarowo miasta o tym myślą, bo też to powoduje, że w różnych jednostkach w mieście trzeba się zastanawiać, jak te problemy rozwiązać i jakie kolejne wyzwania to będzie przed nami stawiało, bo przecież elektryfikacja to jest temat bardzo szeroki, związany i z wodorem. Mikromobilność to jest temat związany też z różnego rodzaju mniejszymi pojazdami autonomicznymi czy dronami, które w tych miastach się będą pojawiały. Więc wydaje się, że portfel wyzwań jest tutaj praktycznie nieograniczony, ale myślę, że obszarowo takie trzy grupy są w miarę sensowne. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie.
No, <clears throat> myślę, że dobrze to scharakteryzowałeś. Ja bym dodał jeszcze jedno przekrojowe wyzwanie, czyli przekonanie do zmian w kierunku zrównoważonej mobilności mieszkańców. Tak? To znaczy, to nie jest takie proste, bo o ile samochody elektryczne są, powiedzmy, teraz fajne i sexy, to jednak to są cały czas samochody. I myślę, że tutaj przed nami jest bardziej zmiana w kierunku pewnych nawyków, które będą mniej obciążające i dla środowiska, ale z mojej perspektywy również dla przestrzeni, dlatego że każdy z nas chciałby mieszkać w mieście, w którym jest, powiedzmy, bezpieczna infrastruktura piesza, są piękne tereny, piękne przestrzenie publiczne, ale z drugiej strony cały czas w dyskusji publicznej pojawia się temat oporu przed na przykład wprowadzaniem stref ograniczonego ruchu w centrum, zamykaniem ulic dla ruchu kołowego. No, mamy tutaj potężny, potężny, potężny problem, przez który musimy przebrnąć w jakiś sposób z wykorzystaniem i narzędzi partycypacji społecznej, i pewnego prototypowania, i pokazywania korzyści ze zmian, dlatego że ta dyskusja jest niestety oparta zazwyczaj na emocjach, na przyzwyczajeniach takich, powiedzmy, wieloletnich oraz jakby wpojeniu w nasze głowy, w nasze jakby rozumienie miasta, no niekorzystnych wzorców zachowań. Tak? Wiele osób chce dojechać pod samo miejsce docelowe samochodem prywatnym, nie bierze pod uwagę komunikacji publicznej, nie bierze pod uwagę tych rozwiązań ostatniego kilometra czy ostatniej mili i tak dalej, i tak dalej. Do tego dochodzi trochę zabiegania codziennego, chęci zaoszczędzenia kilku minut i robi nam się pewien problem czy wyzwanie społeczne, czyli ja do tych grup problemowych, które Piotr omówiłeś, dodałbym to horyzontalne wyzwanie, czyli przekonanie społeczeństwa miejskiego do zmian, bo to jest bardzo istotne. I wyszedłbym nieco jeszcze dalej, to znaczy w przypadku zarówno dużych miast, jak i średnich, ale też moje doświadczenie pokazuje, że tych małych również, mamy bardzo duży problem z dostępnością tak zwanego obwarzanka, tak, pod kątem mobilności. Czyli bardzo dużo miejscowości wokół miast jest po prostu wykluczonych komunikacyjnie i jedynym jakby środkiem transportu osób, które mieszkają poza miastem, poza centrum, poza dobrze skomunikowanymi dzielnicami jest samochód prywatny. To znowu nam jakby napędza problem związany z zbyt dużą ilością samochodów w samych centrach miast, infrastrukturą i tak dalej. Czyli jak widać, to jest bardzo ze sobą wszystko powiązane, no bo jakby to, że ludzie chcą się dostać z obwarzanka do centrów miasta, to też się znikąd nie wzięło. To jest kwestia z jednej strony urbanistyki, z drugiej strony rozwoju pewnego gospodarczego, rozlewania się miast. Wydaje mi się, że w związku z tym można ten wstęp podsumować tym, że wyzwaniem jest ogólnie zintegrowane zarządzanie miastem, jest zbyt dużo samochodów, jest kwestia angażowania społecznego w odniesieniu do tych grup, o których Piotr powiedział.
Tak, przysłuchiwałem się temu, co mówiliście i przyznam, że uśmiechałem się z każdym kolejnym słowem, bo to było takie z checklisty tego, o czym mógłbym wspomnieć, odkreślałem kolejne rzeczy, które się pojawiały. <clears throat> Ale dodałbym do tego jeszcze jedną rzecz. Co prawda, Szymon, jak na końcu powiedziałeś zintegrowane zarządzanie miastem, to było takie i dokładnie jakby tak bym to podsumował jako takie spojrzenie centralne na to, że łączymy w tym technologię, przekonywanie mieszkańców, ale także często takie twarde decyzje, które na początku mieszkańcom mogą się nie podobać. Natomiast jeżeli mówimy o wyzwaniach, to ja bym jeszcze spojrzał na to, że paradoks polega na tym, że my nie mówimy wcale o obszarze, w którym my musimy wynajdywać jakąś wiedzę, która jest tajemna. To znaczy, jeżeli spojrzymy na miasta Europy Zachodniej, czy miasta azjatyckie wybrane, to tam ten temat bardzo dobrze przez ostatnie kilkanaście, no ponad 30 lat został przeanalizowany.
I tu właściwie nie ma odpowiedzi na pytanie, czy my mamy stawiać na transport zbiorowy, bo to jest jasne, to znaczy tutaj odpowiedzi, jeżeli chodzi o miasta duże, właściwie innej nie ma. Natomiast rzeczywiście olbrzymim problemem jest to, w jaki sposób to robić, to znaczy w jaki sposób to komunikować. Paradoksem każdej organizacji publicznej jest to, że w organizacji takiej ściśle komercyjnej my po prostu musimy podejmować decyzje, które uważamy, że są dobre, jeżeli one się obronią z perspektywy argumentu, to to jest argument wystarczający do podjęcia tej decyzji. Natomiast organizacje publiczne, takie jak samorządy, nie dość, że muszą podejmować trafne decyzje, to jeszcze muszą edukować ludzi, dlaczego te decyzje są trafne. I to jest ważne, bo my nie możemy oczekiwać tego, że mieszkańcy będą wiedzieć, że likwidowanie miejsc parkingowych jest czymś, co na końcu przyniesie im korzyści. Znaczy, ludzie nie muszą mieć takiej wiedzy, mimo że na przykładzie na przykład Kopenhagi wiemy, że jeżeli będziemy tego dokonywać w skali rzędu 2% rocznie, to ludzie nawet tego nie zauważą, natomiast z perspektywy miasta to będzie widoczne. Stąd to stawianie na transport publiczny jest ważne, tylko potem dochodzimy jeszcze do pewnych paradoksów, które mamy na przykład w Londynie. Miasto, które wprowadziło duże ograniczenia, jeżeli chodzi o wjazd do centrum miast, do centrum miasta, głównie finansowe. Nagle okazało się, że tam wzrost liczby pojazdów dotyczących ruchu takiego jak taksówki, ale z drugiej strony tego, o czym Piotr mówiłeś, ruchu związanego z logistyką miejską jest na tyle duży, że mimo ograniczenia ruchu pojazdów indywidualnych mieszkańców, ten spadek całkowity ruchu wcale tak duży nie jest. Tu pojawia się pytanie, co zrobić. Mamy ograniczyć ruch pojazdów takich jak Uber, taksówki, mamy ograniczyć działalność kurierów w formie takiej tradycyjnej samochodów. Tutaj rzeczywiście zderzamy się przed pewnymi wyzwaniami, które nas z perspektywy Polski dotkną za lat, chciałbym być optymistą i powiedzieć, że za kilka, pewnie za jakieś 10. Natomiast rzeczywiście to jest coś, co my na pewno na dzisiaj możemy obserwować i nie popełniać takich bardzo kosztownych błędów, jakie dziś dość często robimy. Nadal mamy sporo miast, które budują przez centrum miasta 3-4-pasmową autostradę, którą za lat 10-15 pewnie będziemy chcieli albo rozbierać, albo kompletnie przebudowywać. Czyli dokładnie to samo, co dokonywano w Europie Zachodniej w latach 70. I szkoda, że akurat tutaj niekoniecznie uczymy się na błędach. A jakbyście mieli spojrzeć tak naprawdę na... Podawaliście, to było fajne, że podawaliście bardzo różne argumenty. Czy Piotr się skupił na tych bardzo technologicznych, też Szymon mówiłeś głównie o tych związanych z zarządzaniem miastem, przestrzenią. O dużej części z nich będziemy mówić później, to znaczy w kolejnych odcinkach, bo będziemy mówić zarówno o trendach, jak i będziemy mówić na przykład o hulajnogach.
<clears throat> Natomiast gdybyśmy mieli spojrzeć na początek tylko na duże miasta w Polsce, co byłoby takim głównym wyzwaniem waszym zdaniem dzisiaj? Czy byłyby to bardziej kwestie technologiczne, czy bardziej byłyby to kwestie związane z oddziaływaniem na mieszkańców? No bo tych przykładów w ostatnich szczególnie 5 latach mamy dużo. Z jednej strony wdrożeń technologicznych, typu wszelkiego rodzaju autobusy z napędem alternatywnym, typu hulajnogi, o których Piotr mówiłeś, ale mam wrażenie, że żadne z nich w takiej skali makro nadal nie występują. Co byście wskazali? Jednak technologie i kwestie finansowe, czy bardziej kwestie związane z świadomością mieszkańców, ale też nie oszukujmy się, świadomością decydentów?
Znaczy ja <clears throat> bym powiedział może troszkę inaczej, to znaczy technologia zawsze dla mnie jest narzędziem do osiągnięcia jakiegoś celu. Nie ma znaczenia, czy to jest mobilność, czy to są jakieś obszary cyfryzacji, czy radzenia sobie z jakimś innym wyzwaniem. W związku z tym raczej te wyzwania zarządcze. Po pierwsze mamy takie narzędzie zarządcy, które się nazywa Plan Zrównoważonej Mobilności Miejskiej. Te plany powstają, wcześniej były też opracowane jakieś plany, tylko pokażcie mi plan, który nie jest pułkownikiem, nie? Poza Jaworznem, bo w Jaworznie plan po prostu od kilkunastu lat jest realizowany skutecznie, gdzie naukowcy wspólnie z miastem zaproponowali rozwiązania w kierunku spowolnienia ruchu, przebudowy infrastruktury naście lat temu i bardzo skutecznie wykorzystano na przykład środki unijne na infrastrukturę drogową do wprowadzenia tych zmian. Tylko że Jaworzno jest miastem relatywnie małym, myślę około 100 tysięcy mieszkańców, czy powiedzmy średnim miastem.
Małe.
Natomiast ja na różnych spotkaniach słyszę bardzo często, a to Jaworzno to mniejsze miasto z dużym budżetem inwestycyjnym i tak dalej. To jest fajna wymówka, tak? Natomiast jeżeli byśmy sobie zobaczyli w dużych miastach, jak te plany zrównoważonej mobilności powstawały, jak one są przede wszystkim wdrażane, to myślę, że już tutaj miny trochę bledną. To jest jakby jedna rzecz, czyli powinniśmy opracować plany, które potem są wdrażane, ewaluowane. Tu jakby żadnego cudu nie odkryłem. To jest jasne. Druga rzecz to oczywiście są pieniądze. To znaczy zmiany takie systemowe w transporcie, w mobilności miejskiej wymagają nakładów inwestycyjnych bardzo dużych.
Jest to związane chociażby z infrastrukturą, ale tutaj też jakby myślę, że trzeba powiedzieć i trzeba docenić, że bardzo dużo w polskich miastach się zmieniło. To też nie jest tak, że my teraz sobie pogadamy, jak to bardzo jest źle, bo uważam, że wiele się zmienia zarówno w zakresie transportu publicznego, jak i infrastruktury, czy to rowerowej, czy drogowej. Ja oczywiście chciałbym, żeby w większej liczbie miast, nie tylko w Olsztynie, powstawały nowe linie tramwajowe, bo jest to taki środek transportu, który, mam poczucie, zmienia podejście do komunikacji publicznej, czyli tramwaj, transport szynowy ogólnie.
No, w Krakowie też powstaje. <clears throat> Z tych dużych.
Tak, ale nie tak, więc jakby zmierzam do tego, że to jest kwestia pewnego planu i potem konsekwentnej jego realizacji.
No tak, ale nie od zera, bo to o tym było, rozumiem.
Tych pieniędzy pewnie trochę jest, natomiast mamy przykłady, są też jeszcze większe potrzeby, ale mamy przykłady, że jeżeli jest jakby w sposób taki zintegrowany, w sposób zintegrowany zarządzana jest mobilność miejska, z jakimś pomysłem, z jakimś wizją, to bardzo wiele da się osiągnąć. W dużych miastach ja myślę, że warto naprawdę pokazywać, jak funkcjonuje transport publiczny, chociażby w Warszawie. Ja wiem, że warszawiacy nie są zawsze zadowoleni, ale
Ale ludzie spoza Warszawy są zachwyceni.
ktokolwiek nie przyjedzie do Warszawy, to jest zachwycony sposobem, jak transport publiczny funkcjonuje. Więc to jest moim zdaniem, kluczowe, tak? Czyli plan, uzyskiwanie na tej podstawie finansów, ale tu tylko zastrzegę i jakby żeby ten przydługi wywód zamknąć, nie powinniśmy robić planu po to, tylko po to, żeby uzyskiwać pieniądze zewnętrzne, no bo to też jest po prostu bez sensu. Te pieniądze zewnętrzne oczywiście są nam niezbędne i one jakby są wydawane z pewnymi priorytetami unijnymi, które są co do zasady słuszne, ale zróbmy ten plan po to przede wszystkim, żeby zarządzać naszą mobilnością w mieście, wprowadzać zmiany, które są niezbędne, bo polskie miasta są na różnym poziomie rozwoju, zarówno infrastrukturalnego, jak i społecznego, i ten plan powinien te aktywności skupiać. Myślę jeszcze na koniec, że naprawdę bardzo dużo pracy mamy związanej z edukacją, z podnoszeniem świadomości samych mieszkańców, przedsiębiorców, ale też radnych, liderów miast, dlatego że ja się przysłuchiwałem wielu dyskusjom w radach miast, gdzie były proponowane chociażby zmiany związane z funkcjonowaniem stref płatnego parkowania. Co tam się czasem dzieje na tych radach miastach, to pomstę do nieba woła. Poziom ignorancji, trzeba sobie to jasno powiedzieć, moim zdaniem radnych jest gigantyczny, tak? Wprowadzanie rozwiązań, które są wbrew, można już powiedzieć, nauce, tak? Czy wbrew praktyce nie tylko europejskich miast, ale również już polskich, no byle się przypodobać jakiejś wąskiej grupie wyborców z fatalnymi skutkami dla miasta, no może nie jest powszechne, ale jest bardzo częste, tak? Czyli ta świadomość i edukacja różnych grup społecznych jest niezbędna. I wrócę tutaj na koniec już do tego Jaworzna, dlatego że tam te zmiany w zakresie infrastruktury, w zakresie mobilności są gigantyczne w ciągu kilkunastu lat i warto przy okazji zobaczyć, jak zmieniało się poparcie dla prezydenta Silberta. Czy ono tak faktycznie strasznie spadło, nie? No raczej odpowiem już, że nie, tak? Raczej jest tu stałe, bardzo wysokie poparcie, a te zmiany były realizowane systemowo, powoli, ale przede wszystkim w odniesieniu do pewnej wizji, w odniesieniu do planu, który był zrozumiały dla wszystkich.
Tak, ja się zdecydowanie zgadzam. Też chciałem nawet o tym wspomnieć, że rzeczywiście ja uważam, i to no nie tylko ja, bo to też różnego rodzaju konkursy, że rozwój transportu publicznego w Polsce w takich miastach jak Kraków czy Warszawa jest na bardzo dobrym poziomie, zarówno z punktu widzenia tego, że jest wymieniony tabor i te wszystkie pojazdy są świeże, jakość tego transportu jest coraz wyższa, jak i z punktu widzenia tego, że te siatki komunikacyjne są całkiem dobrze zaplanowane i rzeczywiście przemieszczenie się z punktu A do punktu B nie jest wcale żadnym wyzwaniem. Natomiast no, ja staram się na tyle, na ile mogę poruszać też transportem zbiorowym i mi się wydaje, oczywiście nie mam tutaj teraz badań przed oczami żadnych, że ilość pasażerów w transporcie publicznym w Krakowie spada. Ostatnio jechałem tramwajem i byłem zaskoczony, jak mało jest tam ludzi. Stąd też trochę jestem zdania tego, że dużym wyzwaniem jest edukacja i to, co jako mieszkańcy myślimy. I przykładem tego chyba są wspomniane już dzisiaj strefy czystego transportu, gdzie no, w Polsce mamy zapowiedziane pierwsze dwie strefy czystego transportu.
Kraków i Warszawa. I opór społeczny z tym związany no jest jednak dosyć duży, gdzie dzisiaj jesteśmy już w sytuacji, nawet sobie przed chwilą zgooglowałem, gdzie w Niemczech już stref czystego transportu mamy 58, a we Włoszech 570 z ograniczeniami związanymi z wjazdem do centrum. A przecież tylko o tym mówimy, o tym, żeby te najbardziej kopcące samochody miały zmniejszone możliwości wjazdu do ścisłego centrum miasta. Więc to jest trochę taki przykład tego, że u nas ten element mentalny jest jeszcze trudny. Natomiast wydaje mi się, że tutaj potrzeba sporo odwagi po stronie zarządzających, żeby jednak te zmiany wdrażać i też trochę bez takiego myślenia, że coś się magicznie samo wydarzy, bo z drugiej strony no, hulajnogi, które wydają się, że są pewnego rodzaju remedium na wszystkie problemy miejskie. Jak spojrzymy w dane i badania, okazuje się, że największą grupą użytkowników hulajnóg miejskich są piesi. Czyli tak naprawdę to nie powoduje zmniejszenia korków, ponieważ ci kierowcy, którzy poruszali się samochodem, wciąż poruszają się samochodem, a pieszy, który poruszał się na nogach i miałby jakąś trasę do pokonania rzędu 15-20 minut, korzysta z hulajnogi, żeby ją szybciej pokonać. Więc to też nie jest tak, że coś się wydarzy samo, tylko tak jak Szymon mówisz, realizacja planu, który rzeczywiście jest dobrze przemyślany i zaprojektowany, jest tu ekstremalnie ważnym elementem i pamiętanie o tym, żeby te wszystkie metody poruszania się po mieście były ze sobą zintegrowane i te rozwiązania były kompletne. I niestety czytałem też nie tak dawno badanie na temat planów zrównoważonej mobilności. Okazuje się, że tam, gdzie planu nie ma, często ta infrastruktura rozwija się lepiej niż tam, gdzie ten plan jest i jest nierealizowany, który miał być tym wyznacznikiem, a rzeczywiście gdzieś został na półce, bo został stworzony tylko po to, żeby pozyskać jakąś dotację czy zewnętrzne dofinansowanie. Więc myślę, że tutaj faktycznie trzeba się skupić na tym, żeby trochę z większą odwagą realizować te zmiany i jednocześnie, żeby to, co robimy, było mocno zintegrowane. No i dialog z mieszkańcami, tak? Jakby prowadzenie tego dialogu, pokazywanie im tych praktyk, nie tylko polskich, bo w Polsce wciąż myślę, że tych dobrych wyników praktyk pewnie wciąż brakuje, natomiast no jest ogrom tego za granicą, gdzie widać, że są to zmiany, które powodują, że te miasta zmieniają się na lepsze, że czas podróży się skraca, że czas stania w korkach się zmniejsza, więc myślę, że ten element edukacyjny też jest tutaj ekstremalnie ważny.
To ja, panowie, tak jeszcze słuchając tego, o czym mówiliście, <clears throat> do tych wyzwań dodałbym jeszcze jedną kategorię, która nam się nie pojawiła, to jest wszystko, co związane z wyzwaniami prawnymi, bo paradoks polskich miast polega też na tym, że ich uprawnienia w niektórych obszarach są dużo bardziej ograniczone niż tego, co mamy za granicą. Ja mieszkam w Sopocie, paradoks tego, że miasto nie może pobierać opłaty za parkowanie w sobotę i niedzielę, to jest działanie absurdalne, wtedy, kiedy jest tam najwięcej osób. I my z jednej strony mówimy o dość zaawansowanych rozwiązaniach, które chcemy przenosić, a no często nie możemy mieć tak podstawowych rozwiązań jak to, o którym wspomniałem. I to oczywiście to jest tylko i wyłącznie element dotyczący opłaty za parkowanie, ale Piotr, wspominałeś też o hulajnogach. Wiele razy o tym rozmawialiśmy. To nie chodzi tylko o to, żeby ta technologia była dostępna. A ja pamiętam na jednej z konferencji, konferencja na prawie 1000 osób, przyjechałem, wszyscy rozmawiali o tym, jak ciężko było zaparkować. Patrzą na mnie, ja mówię, ja przyjechałem hulajnogą. Generalnie rzecz biorąc, wystąpienie zaczęło się od tego, że pani prowadząca, przedstawiając uczestników, mówi pan profesor, który przyjechał hulajnogą. A co generalnie to nie jest niczym nadzwyczajnym, natomiast gdzieś rozmawiając dalej, paradoks polega na tym, że my tych hulajnóg mamy całkiem sporo, ale mamy hulajnogi różnych firm praktycznie. Ile osób ma 6-7 aplikacji, no dzisiaj już nie 6, ale powiedzmy 5 aplikacji różnych firm funkcjonujących w mieście, żeby faktycznie móc z tego korzystać. Dopóki nie mamy narzędzi, także prawnych, które pozwolą miastom na przykład integrować to w ramach jednej platformy, to jest to ekstremalnie trudne, żeby przekonać ludzi do przesiadki z samochodu, jeżeli mają się przesiąść na szybką kolej miejską, a potem na przykład na hulajnogę, jeżeli muszą mieć do tego osobne aplikacje, osobne systemy biletowe. Opór na początku, żeby to zrobić po raz pierwszy, będzie tak duży, że generalnie będzie to trudne do zrealizowania. Szymon, wspominałeś też o tym planowaniu. To przypomniał mi się od razu przykład jednej z inwestycji, w której miasto pozyskało pieniądze na budowę linii tramwajowej, ale ta linia tramwajowa była tak naprawdę pięknym dodatkiem do budowy ulicy, która była zaplanowana 30 lat temu. A ta linia tramwajowa była dodatkiem na tyle, że tę ulicę przecinała pięciokrotnie w tym czasie i generalnie czas przejazdu tego tramwaju w stosunku do jazdy tą ulicą, nawet autobusem, był totalnie niekonkurencyjny. Takich projektów też mamy dużo, bo my pozyskujemy to, o czym mówiłeś, pieniądze na realizację inwestycji, a nie koniecznie patrzymy na całościowy plan tego, co chcemy uzyskać w mieście. Takie są fakty też wielu polskich miast, nie wszystkich i tak jak wspomniałeś, to się na szczęście zmienia. I wreszcie ten ostatni element mówiący o tym, komu chcemy sprzyjać. W zeszłym tygodniu, koniec zeszłego tygodnia, czytałem wypowiedź obecnego premiera Wielkiej Brytanii, który mówił o tym, jak to będzie bronił kierowców samochodów przed tym, żeby nie byli ciemiężeni tak jak są obecnie, żeby nie zabierano im pewnych przywilejów, które są. Niestety, i mówię to z olbrzymią przykrością, to nie jest też taka polska specyfika, tylko generalnie mam wrażenie, że z perspektywy polityki coraz częściej próbujemy funkcjonować na takich najniższych instynktach, które tak są sprzeczne z nauką, są sprzeczne z tym, co jest potrzebne do rozwoju. Natomiast niestety takie działania też mamy i tutaj nic poza edukacją nam nie pozostaje, żeby móc to zrobić. Dobrze panowie, patrząc na czas, jaki mamy tego podcastu i patrząc na to, że to pierwszy odcinek z tych wprowadzających, pozostaje mi zaprosić słuchaczy na kolejny odcinek dotyczący mobilności, w którym będziemy mówić już konkretnie o narzędziach przemieszczania się, plusach, minusach. A na teraz bardzo dziękujemy. Zapraszamy do słuchania jak zawsze w każdą środę, do komentowania, uwag i zgłaszania tego, o czym na przykład waszym zdaniem jeszcze powinniśmy mówić, albo o czym mówiliśmy zdecydowanie za mało. A na teraz do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu MiastoLogicznie.
Do usłyszenia, cześć.
Dzięki, do usłyszenia.